Siemandero wszystkim, w dzisiejszym odcinku będę parodiował zachowanie youtuberów MSP w codziennych czynnościach. Oczywiście wszystko jest robione dla beki, a pokazane sytuacje są mocno przerysowane, więc mam nadzieję, że nikt nie zrobi mi dramy. Hej, juwa, łapcie konkurs na początku odcinka na... Siemano, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku. Zjadłem loda pistacjowego. Hej, juwa, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na tym... Cześć i czołem, witam was w tym odcinku na moim kanale. Zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Kto nie zostawia łapki w górę, nie jest moim prawdziwym widzem. Witajcie, moi drodzy.
Weź Patrycja, zamknij się, żałosna jesteś.
O Boże, dostała włosy flamingo, nie wierzę, nie wierzę.
Przyjmiesz? Boże, kobieto, już mam cię przyjęto do znajomych. Weź, wiesz co, bloka dostajesz. Ludzie, proszę z was, nie przysyłajcie mi ciuchów ze sklepu. Wiecie co? Dostajecie bana. Ojeju, dziękuję za takie śliczne woski. Już cię dodaję do znajomych. Uzbierało się dosyć dużo prezentów. Może zrobię z tego odcinek? Boże, dostałam Inka, idę do wszystkich zadzwonić. Jaki to odcinek by nagrać? Może zobaczymy coś na aktualności. Nic nie ma. Co jest na YouTubie? Znowu będziemy dzisiaj robić ranking pakietów, ponieważ mi to się nie znudzi, wam to się nie znudzi, więc dlaczego by tego nie zrobić? W ogóle co drugi odcinek nie jest z rankingu pakietów. W ogóle świetny odcinek, super seria. Pozdrawiam, zostawcie łapkę w górę. Dzisiaj będziemy sobie kupować nowiutki pakiet. Myślę, że jest śliczny, jeszcze jest na dodatek przecena, więc kupujemy.
Dzisiaj będziemy sprawdzać konta użytkowników, które znajdują się w gazetce starej z 2019 roku, więc zapraszam do oglądania tego odcinka. Wyszedł nowy pakiet, więc dzisiaj go ocenimy i zrobimy z niego looka. Tak, bardzo kreatywny odcinek. Nudne, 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 nudne. 0 na 10, do widzenia. Nie podoba mi się. Co to za MSP? Hejka wszystkim, postanowiłem, że zrobię fajny odcinek z otworzenia jakiejś postaci.
Tak, tak fajnej postaci, chciałoby się.
Przestań się wcinać słową, Palumpa.
Nie.
Przestań.
Nie.
Przestań, nie rozumiesz tego?
Nie.
Oh, yeah.